W listopadzie 2014 roku odszedł Stanisław Mikulski. Niewielu już pamięta, że jego przygoda ze stawką większą niż życie nie rozpoczęła się na filmowym ekranie, a w zacisznych studiach Telewizji Polskiej. Bo najpierw było 6 odcinków w Teatrze Telewizji.
Oberleutnant Kloss melduje się na rozkaz.
Proszę bliżej.
Popularność tego teatralnego serialu skłoniła twórców do zrealizowania wersji filmowej. I z tej właśnie wersji pamiętamy Stanisława Mikulskiego. Po latach przyznał się, że takie zaszufladkowanie skomplikowało nieco jego życie zawodowe.
Niektórzy reżyserzy mieli obiekcje, że obsadzając mnie w swoim spektaklu, w swoim filmie, widz będzie mnie kojarzył zawsze z postacią Klossa. I to jest moja klęska.
Przez jakiś czas był izolowany w środowisku aktorskim i bojkotowany przez publiczność, bo poparł stan wojenny.
I ja zostałem później bojkotowany przez kolegów, przez środowisko.
Czy przez publiczność także?
Przez publiczność byłem również ukarany, jak to się mówi. Dwu czy trzykrotnie zostałem wyklaskany.
Grał w teatrze i filmie. Tu w kanale Andrzeja Wajdy.
I notes, i konkurencja, i dziewczyna nic nie rozumiała.
Młodzież z wypiekami oglądała go w serialu o panu samochodziku czy w Chłopaku i dziewczynie, ale w Nowej Polsce zabrakło dla niego miejsca. Grywał epizody w serialach, prowadził Koło Fortuny. Miał 85 lat. Jerzego Kamasa najczęściej chyba kojarzymy z rolą Wokulskiego w ekranizacji powieści Bolesława Prusa Lalka. Polska z zaciekawieniem przypatrywała się realizacji nowej wersji tego filmu, bo w pamięci kołatała jeszcze poprzednia z Beatą Tyszkiewicz i Mariuszem Dmochowskim. Przyjęcie roli Wokulskiego wymagało nie lada odwagi.
Bardzo chcemy określić Wokulskiego. Ja nie potrafię określić. Po prostu nie wiem, jaki on ma być. Gram sprawę.
Pracował w teatrach Łodzi i Krakowa, grywał też w telewizyjnym Teatrze Sensacji. Pracował w Teatrze Narodowym w Warszawie. Ale gdy w 1971 roku przestąpił progi Ateneum, pozostał w jego składzie aż do swej śmierci. Pamiętają Państwo Daniela Ostrzeńskiego z Nocy i Dni? To też Jerzy Kamas.
Doprawdy nie potrafię wytłumaczyć mojej świadomości aktorskiej, a tym bardziej jej ocenić. Nie potrafię też powiedzieć co, jak, ile Ci wybitni aktorzy odcisnęli na mnie piętno.
Bo o tym, że odcisnęli, mówił bardzo często. W rozmowach o swej przyszłości poruszył kiedyś wątek strachu przed chorobą, strachu przed bezrobociem na skutek zdrowotnego niedomagania.
Ja się boję zachorować. Ja mam lęk. No bo co by się stało ewentualnie, gdyby mój dyrektor poczuł się zmęczony i powiedział: mam tego dość, idę na emeryturę, czy na rentę, czy odchodzę z teatru.
Żaden dyrektor, mimo choroby, nie zwolnił Jerzego Kamasa. Jerzy Kamas długo walczył z nowotworem. Zmarł w sierpniu tego roku. Miał 77 lat. Piotr Cieślak na początku swej kariery był aktorem. Tu oglądamy go w telewizyjnej adaptacji Popiołu i Diamentu.
Poprzez mgły srebrno-mgliste do nich wyciągam dłonie, szepcąc wciąż
Co się stało? Nic. Drażni mnie ta hołota przy barze w ogóle.
Jak chcesz, możesz dać mi w mordę, jeżeli ci to sprawi przyjemność.
jedno zdanie.
Odczep się.
Potem zajął się reżyserią. Pracował w warszawskich teatrach powszechnym i dramatycznym. Był też pedagogiem. Wykładał na Wydziale Aktorskim PWST. Prywatnie mąż aktorki Jadwigi Jankowskiej-Cieślak. Tak mówił o szczęściu w 40. rocznicę małżeństwa.
Recepta jest bardzo prosta. Trzeba 40 lat temu spotkać Jadwigę Jankowską, dodać Cieślak i już. I to z tego wychodzi ta mieszanka.
Żona bardzo wspierała pana Piotra w chorobie. Piotr Cieślak miał 67 lat.